Ktoś. Ładną mamy dzisiaj pogodę. Ja. Dzięki. Ja, pięć lat później. Ja, gotowy bronić swojej cnoty przed samotnymi mamuśkami w mojej okolicy. Parasolka. Ufasz mi? Siedmioletni ja, chcący skoczyć z trzeciego piętra. Każdą komórką swojego ciała. Kiedy widzisz mema, który faktycznie ci się podoba, chciałbym odznaczyć cię najwyższym możliwym wyróżnieniem. Screenshot. dwa tysiące dwudziesty piąty. Kto jest moim tatusiem? Nie wiem, skarbie. Wtedy wszyscy musieliśmy nosić maski. Szczerze, to nie jesteś moim synem. Jesteś adoptowany. Chyba wszyscy wiemy, do czego to zmierza. Zaraz skoczę. Poczekaj, nie rób tego. Okej, dajesz. Kiedyś. Teraz. Podróżnik w czasie. Kicha. Linia czasu. Steve Irwin, przywrócony do życia jako trener Pokemonów. Gotowy na drugą rundę, Steven? Co my tu mamy? Co jest? Widzę, że minęło sporo czasu. Wręcz przeciwnie, to był mój chłopak. Jesteś taka piękna. Chodź ze mną i pomóż mi odbić Konstantynopol. Co do ch... Gościu, jesteś chory. Próbowałem go ostrzec. Moi dziadkowie, po tym jak zrestartowałem im router. Lisan al-Gaib. Influencerzy, po tym jak dali bezdomnemu trochę pieniędzy. A teraz mi podziękuj i uściśnij rękę. Moja mina, kiedy widzę TikToki osób, które znam. Ja w dzieciństwie. Blaszane pudełko z ciastkami. Przybory do szycia mojej babci. Kiedy już trzeci raz dostałeś mandat w tym samym miejscu. Nauczyciel. Przedyskutujcie swoje odpowiedzi z osobą siedzącą obok. Ja i osoba siedząca obok. Nikt. Ten jeden znajomy, kiedy zawieje wiatr. Miałem wielkiego robala w garażu, więc wysłałem do niego ekspertów. Najwyraźniej dzisiaj szkolą nowego pracownika. Dosłownie nikt. Filmy z lifehackami. Kiedy przełamie jedno ciastko na pół, on wtedy myśli, że ma dwa ciastka. Ja, pokazujący znajomemu opaskę z taniego hotelu w Bułgarii. Zdrowe jedzenie. Niezdrowe jedzenie. Twoja dziewczyna ma się podobać tobie i tylko tobie. Nie twoim rodzicom, nie twoim kolegom, nie twojej żonie. Za sześćdziesiąt milionów lat to będzie wyglądało zwyczajnie głupio. Ja, próbujący podpiąć nową myszkę z tyłu komputera.
Kiedy puściłeś dwunastosekundowego bąka, który przeszedł przez cztery oktawy, że nawet twój pies musiał wyjść z pokoju. Nikt. Ta jedna sprzedawczyni w Żabce. Od rana chodzę głodny. To usiądź. Moi rodzice w wieku dwudziestu lat. Zróbmy sobie dziecko. Moi rodzice w wieku trzydziestu lat. Nie powinienem tego mówić. Nie powinienem był tego mówić. Ja i mój kot, po tym jak zjadł mysz i dwa pająki. Kiedy robisz sobie dwudzieste selfie i zaczynasz rozumieć, że to nie kamera jest problemem. Ameryka. Polska. Prezent, który kupiłem mamie za jej własne pieniądze. Siedmioletni ja. Wszystkie moje dobre oceny. Ta jedna pała z matmy. Moja rodzina. Zasugerowałeś rodzicom fajny serial do oglądania. Przypomniało ci się, ile jest tam scen dla dorosłych. Kiedy pokazujesz jakiegoś mema swojej żonie, która nie ma poczucia humoru trzynastoletniego chłopca. Dotykanie wodorostów. Jak to wygląda? Jakie to uczucie? Dziewczyny. Ja p***le. Dlaczego on nie odpisuje? Tymczasem chłopcy, próbujący rozkminić, jak odpowiedzieć na ich L O L. Mój dostawca internetu, patrzący na historię mojej przeglądarki. Zapraszam wszystkich na moją imprezę urodzinową. Będzie alko i panienki. Tylko się nie spóźnijcie. Piętnastoletni ja, po tym jak udało mi się otworzyć słoik dla mamy. Pan już u nas był? Nie, ucho straciłem na wojnie. Kiedy chłopak zapuszcza włosy. Oczekiwania. Rzeczywistość. Plan A. Plan B. Plan C. Plan D. Lekarze dają mojej złotej rybce maksymalnie tydzień życia. Jurorzy w Mam Talent. Czasami memy robią się same. Znajomy. Gdzie byłeś na wakacjach? Ja. Powalczmy w jakimś pustym miejscu. Kiedy jest już za późno i jedyne co zostaje, to spięcie pośladów i modlitwa.
Ciociu, ale teraz jest moja kolej. Zamknij się i mnie popchaj. trzysta pięćdziesiąt złotych i osiem punktów. A po co mi te punkty? Jak dozbierasz jeszcze szesnaście, to kupisz sobie rower. Ja. Zrób mi jakąś słodką fryzurę. Fryzjer. Nic więcej nie mów. Szkolenie nowego pracownika. Wysyłanie go po nieistniejące narzędzia. Zakonnice w kreskówkach. Zakonnice w anime. Tylko prawdziwi fani Shreka będą w stanie ich rozpoznać. Chłopaki, przemoc nigdy nie jest dobrym rozwiązaniem. YouTube jest lepszy od kiedy nie można dislajkować filmów. I po problemie. Mój pecet robi autosave'a. Ja. Super, gdzie to się zapisało? Mój pecet. Kiedy po raz trzeci prosisz kogoś o powtórzenie jakiegoś zdania, ale nadal nie kumasz, co do ciebie mówi. Zegarek, który powinienem nosić. Zegarek, który chciałbym nosić. Pierwsza randka. Ona. Ja. Producent. To koniec. Skończyły nam się środki. Reżyser. To jak nakręcimy ostatnią scenę z potworem? Kiedy widzę kogoś słuchającego moją ulubioną piosenkę. Nikt. Budowlańcy o szóstej trzydzieści w Żabce.
Wyróżniony komentarz. Janek z siedem dwa sześć. Jakby te memy były jedzeniem, to bym już miał otyłość razy sto.